Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, yy, znaczy drugim odcinku z serii Don't Starve Reign of Giants. No i nawet dobrze powiedziałam, yy, a nie Shipwrecked, bo tak z przyzwyczajenia mogłam. Co prawda mało było tych odcinków, ale jednak lekkie przyzwyczajenie mogło się tu wdać. No jednak udało mi się dobrze. Yy, wiem, że moją myszkę i klawiaturę strasznie słychać, no ale sorry. No tak, takie są, no już nie poradzę nic na to. Mogę trochę głośniej mówić, ale wątpię, żeby to było miłe, bo nie wiem, czy słyszycie mnie dobrze. Jak słyszycie mnie dobrze, to będziecie mówić, że krzyczę. No więc będę mówić tak po środku. Trochę głośno, ale trochę cicho. Tak. No nie wiem, czy idealnie, ale postaram się w miarę dobrze. Bo nie wiem, jak wy słyszycie grę, bo y, zawsze moja nagrywarka ścisza, także ja słyszę ciszej niż wy tą grę, więc yy, wychodzi potem na to, że mnie w ogóle nie słychać, no i ten. Okej. Dobra. A, miałam przeczekać noc. Matko, jaki ze mnie nie wierzę. Jaka jestem pierdoła. Dobra, nieważne, nie była taka nudna ta noc, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. Znaczy, ta końcówka jest trochę nudna, ale no trudno. Psychikę mamy słabą, w sumie nie wiem od czego. Hm. No nie wiem. Trudno. W zasadzie jakbyśmy zginęli w drugim odcinku, byłoby to poniekąd ciekawe, że taka krótka seria. Okej. Może tu zamieszkamy? Na razie to, co odkryliśmy, to uważam za mm, dość nieciekawy teren. Yy, może tu będzie fajnie. Zobaczymy. Nie wiem, czemu te dziury są takie kolapsy, bo nie wiem, co to znaczy kolapsy. Ale czy to znaczy, że są zepsute, czy co? No bo my się nie lubimy pszczoły złe. Znaczy, to są chyba osy w sumie.
Myślałam, że mnie dosięgną, ale one jak zwykle mają kurczę zasięg pięćdziesiąt kilometrów. No, nie powiem, zaczyna być to wkurzające, że one mnie dosięgają z tak daleka i chciałabym się dowiedzieć, gdzie jest Abi. Byłoby to miłe. Halo? Abi? Abi? Mhm. Nie będziemy tego zbierać, bo nie wiem, czy to się w ogóle do czegoś przydaje, a ja nie mam miejsca w ekwipunku, więc najwyżej kiedyś spojrzę na nagranie i wrócę tu. Ale wątpię, że to się do czegoś przyda, no ale zawsze jest jakaś tam nadzieja. Aha, to świetnie, ty już umierasz, ja dopiero cię używam, a ty już umierasz. Cieszę się. Nie mogę się powstrzymać od pobicia jakiś kurde głupi hos. Nie mogę się od nich uciec. Nie, po co? No, myślę, że ta seria nie będzie taka krótka. Jakaś strasznie. Yy, bo nie jestem jakaś tragiczna w tą grę, więc raczej nie będzie dwóch odcinków. Ale nie jestem też jakimś prosem, więc pewnie zginę na jeleniu cyklopie. Tak obstawiam. Hm. W sumie kilof to weź, bo on jest prawie nieużywany, ale siekiera możesz sobie zrobić nową, ale kilof weź. Ale z drugiej strony siekiera się właśnie teraz przyda. Ale bez sensu robię, przecież nie mam miejsca. Wiecie co? W sumie osiedlimy się gdzieś tu, bo nie jest to zła miejscowa. No jakaś superowa też nie jest, ale mogła być gorsza.
Dobra, zobaczymy. Może znajdziemy coś fajniejszego, ale... No nie chcę pięćdziesięciu lat szukać miejsca na osiedlenie, więc... Ten. Jednak wolałabym już powoli um, kończyć tą um, zachwycającą podróż w poszukiwaniu domu. Właśnie z tego powodu, że ja zawsze szukam sto lat miejsca na dom, e, to na przykład jak gram czasami z Kacprem w Minecrafta, to ustalamy sobie, że mm, e, po prostu dom postawimy na spawnie, bo inaczej dziesięć lat bym szukała, zanim bym znalazła odpowiednie miejsce. Nie bij się z nimi, bo umrzesz, głupia. O nie, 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 ja umrę. Czyli jednak seria będzie trwała dwa odcinki. No tego się szczerze mówiąc aż tak nie spodziewałam. Dobra, połóż to, może trochę pomożemy Abi. Weź, nie wiem. Walnij je czy coś. Ta. No, tak jak mówiłam, dwuodcinkowa seria. Polecam się. No sorry. No ale wrzucę na YouTube'a, bo... bo, bo mogę. No, nagrałam odcinki. Jeśli wam się podobała ta dwuodcinkowa seria, hmm, raczej nie, ale jednak. No to zawsze możecie zajrzeć do opisu, gdzie są jakieś ważne informacje, jeśli takowe są. E, zawsze jest też link do kanału Kacpra i Michała. E, no, zostawcie łapkę, subskrypcję. Będzie mi miło wtedy. No, a jak wam się nie podobało, no to zostawcie łapkę w dół, no. Ale to na tyle. Trzymajcie się, no i cześć!